Moim gościem Radia Z jest Władysław Kosiniak-Kamysz, szef MON-u, lider PSL-u Trzecia Droga. Witam, panie premierze.
Dzień dobry państwu.
I oczywiście wicepremier. Gratuluję, świeżo upieczony tata.
Tak jest, urodził nam się synek, jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi.
Jak będzie miał na imię?
Staś, Stanisław, tak, tak jest, tak, więc
Staś. Staś Kosiniak-Kamysz. Jak przyjęły go córeczki?
bardzo się cieszą, naprawdę są, Zosia ma 5, Ruzia ma 4 latka, więc dla nich to jest ogromne wydarzenie, ale no niezwykle się zajmują i opiekują.
Na pewno pamięta pan takie powiedzenie, że jak rodzą się chłopcy, to będzie wojna.
Pamiętam, ale zrobimy wszystko, żeby nasze dzieci mogły żyć w pokoju.
To
Po to też jestem w polityce, żeby oddać i naszym dzieciom i wnukom przekazać Polskę lepszą niż ją zastaliśmy.
na początek krótka piłka, poproszę o odpowiedź tak albo nie. Czy Polska powinna zacząć budowę bunkrów, rowów i okopów na granicy z Białorusią i Rosją? Tak czy nie?
Tak.
Tak odpowiada nasz gość. Czekamy również na państwa opinię. Zapraszam na stronę radioz.pl. No dobrze, ale dlaczego tego nie robimy? Łotwa, kraje bałtyckie do tego przystępują już teraz.
Przygotowujemy cały plan i znaczy my to robimy de facto. Umocnienia na granicy. Ja to pytanie traktuję trochę szerzej, bo pan wymienił kilka spraw. Ja to traktuję jako umocnienie granicy. Naprawiamy zaporę na granicy polsko-białoruskiej, wzmacniamy tą zaporę. Jest zgrupowanie wojskowe cały czas zlokalizowane na Podlasiu, w województwie lubelskim, mazowieckim, warmińsko-mazurskim, wspierający Straż Graniczną, czyli obecność wojska i wydatki z tym związane są najwyższe w historii w roku 2024.
Ale kiedy zaczniemy budować bunkry?
To nie chodzi tylko o...
Bo to jest konkretna przeszkoda.
Tak, okej. Nie sprowadzajmy tego do budowania... Nie, bunkry mają inne zadanie niż bycie przeszkodą tylko i wyłącznie. Więc nie sprowadzajmy tego do jednego działania, tylko całościowe działanie wzmacniające obecność wojska, wojska sojuszniczego, przeciwdziałające jakimkolwiek możliwości przemieszczania się, czy utrudniające możliwości przemieszczania i taki plan jest przygotowywany.
Ma pan w domu plecak ewakuacyjny?
Jak jechałem na Ukrainę, był taki wyjazd pierwszy zaraz po wybuchu wojny parlamentarny ze wszystkich środowisk politycznych. Pojechaliśmy na drugi dzień po wybuchu wojny zawieźć już pierwszą pomoc humanitarną. Wtedy sobie taki plecak przygotowałem, z którym tam pojechałem po prostu i on do dzisiaj jest spakowany.
A co by pan poradził Polakom? Jak powinni się przygotować, gdyby dzisiaj wybuchła wojna? Co powinni zrobić?
Ja bym stawiał inaczej, ja bym inaczej formułował troszkę to zagadnienie, bo to nie chodzi o to, żeby dzisiaj kogoś straszyć.
Zakupić właśnie takie plecaki?
I my dużo mówimy o zagrożeniu, o przygotowaniach, o sile wspólnoty narodowej. Po to szkolimy na przykład dzisiaj dzieciaki w szkole i edukacja z wojskiem, taki projekt rozpoczęliśmy z minister Nowacką od 6 maja tego roku. 3000 szkół już jest w tym programie.
W przyszłym roku będą wszystkie szkoły, po to, żeby przygotowywać dzieciaki, gdzie jest zbiórka, gdzie jest ewakuacja, co to oznacza alarm, gdzie zadzwonić, jak się zachować. A taki plecak, czy taki sprzęt, posiadanie takiej plecaka bezpieczeństwa jest dobre również na wypadek jakiejkolwiek klęski żywiołowej, jakiegoś nagłego zdarzenia.
Czyli warto się
To tak jak
zaopatrzyć.
musimy jako rodzice przygotować zawsze do porodu walizkę, całe ubranie dla malucha. To musi być gotowe nie na dzień porodu, tylko dużo wcześniej, bo czasem, tak jak w naszym przypadku, zdarzyło się to dużo wcześniej niż planowaliśmy, więc trzeba być gotowym na każdą sytuację.
Panie premierze, sędzia.